Przygotowanie do matury rozszerzonej z wydawnictwem Pazdro, zadanie 11. W nieskończonym ciągu geometrycznym suma wyrazów drugiego i szóstego jest równa 34, a suma trzeciego i siódmego jest równa 68. Wyznacz najmniejszą możliwą liczbę początkowych wyrazów tego ciągu, które należy zsumować, aby otrzymać sumę nie mniejszą niż 63. Suma wyrazów drugiego i szóstego, czyli A2 dodać A6, jest równa 34, a wyrazu trzeciego i siódmego jest równa 68. Ponieważ jest to ciąg geometryczny, to mogę skorzystać z wzoru ogólnego na ciąg geometryczny, czyli wyraz drugi to jest wyraz pierwszy razy q, wyraz szósty to jest wyraz pierwszy razy q do potęgi piątej, trzeci wyraz to jest pierwszy razy q do kwadratu i siódmy to jest a1 razy q do potęgi szóstej. Wyłączę a1q w pierwszym równaniu, zostanie 1 plus q do potęgi czwartej, to jest 34, a w drugim równaniu wyłączę a1q kwadrat, zostanie 1 plus q do potęgi czwartej i jest równe 68. Podzielę równania stronami. Drugie równanie przez pierwsze, a1 się skraca, <clears throat> Q kwadrat przez q daje mi q, 1 plus q do czwartej skraca się z 1 plus q do czwartej i zostaje 68 przez 34, czyli 2. Czyli q jest równe 2 po podzieleniu układu stronami. Drugie równanie dzielę przez pierwsze równanie. To i q podstawiam do jednego z równań, na przykład do tego pierwszego. I mam a1 razy 2 dodać a1 razy 2 do potęgi piątej, czyli 32, równa się 34, czyli 34a1 jest równe 34 i po podzieleniu przez 34 a1 jest równe 1. Mam podać, ile wyrazów należy sumować, czyli wyznaczam sumę ciągu geometrycznego, to jest a1 razy 1 minus q do potęgi n tej przez 1 odjąć q ma być nie mniejsze, czyli większe lub równe od 63. 1 minus 2 do potęgi n przez minus 1 ma być większe lub równe od 63, czyli minus 1 dodać 2 do potęgi n tej większe równe od 63, 2 do potęgi n Większe lub równe od 64. 2 do potęgi n większe lub równe od 2 do szóstej. Funkcja wykładnicza różnowartościowa i podstawa większa od 1, czyli rosnąca, zatem n większe lub równe od 6. Czyli podać najmniejszą, co najmniej 6 wyrazów należy zsumować, czyli skoro mam podać najmniejszą możliwą liczbę początkowych wyrazów, no to tą najmniejszą możliwą początkową liczbą wyrazów jest 6.